Witam wszystkich, nazywam się Andrzej Walczak, nie jestem z Bielska-Białej, jestem z Wrocławia. Jestem współwłaścicielem firmy International Tackle, dystrybutora produktów karpiowych na polski rynek. Firma International Tackle powstała dwa lata temu. Zajmuje się dystrybucją na polskim rynku produktów, do, mówiąc ogólnie, do, potrzebnych do łowienia karpi. Pomysł na ten biznes urodził się podczas World Carp Classic na Medin, gdzie miałem przyjemność łowić z Krzysiem Harmuszką i tak sobie gdzieś tam zupełnie swobodnie zaczęliśmy wymieniać informacje, doświadczenia i stwierdziliśmy, że spróbujemy. Ja bardzo długo dojrzewałem do pomysłu robienia biznesu karpiowego, bo karpiowanie to jest hobby dla mnie cały czas, do tej pory. Mimo to, że ten biznes prowadzę, ja cały czas się tym bawię, staram się łowić ryby i to jest jak gdyby cel numer jeden. Natomiast pomysł na firmę, tak jak wspomniałem, rodził się na Medin, został zrealizowany pół roku później, gdzie z Krzysztofem otworzyliśmy firmę, która jest na dzisiaj przedstawicielem kilku topowych marek karpiowych na Polskę, na przykład Solar Tackle, na przykład Sonic Sports, na przykład Carp'R'Us, G R C, Gulp Carp i parę jeszcze innych marek. Do tego firma posiada platformę detaliczną o nazwie BiteBox, gdzie sprzedajemy ten towar również odbiorcom końcowym, nie tylko do sklepów. Pomysł na tą firmę, tak jak wspomniałem, rodził się na Medin, ale cały czas jest modyfikowany. Dzisiaj plan jest taki, żeby stać się liderem dystrybucji produktów karpiowych na polskim rynku. Dołączamy kolejne marki. No, na tą chwilę mogę powiedzieć, że na pewno będzie to Ruben Heaton. Ruben Heaton to jest marka sama w sobie. Są to wagi, które, powiem inaczej, żeby potwierdzić rekord świata karpia, trzeba zważyć tą rybę na wadze Ruben Heaton. Takie są wymogi. Z ciekawostek będziemy mieli wagi z polską flagą, specjalne dla Polaków, jako taki wstęp do dystrybucji na polskim rynku. Pokażemy je oczywiście na Rybomanii w Poznaniu. Będzie też kilka innych ciekawostek, jeśli chodzi o naszą dystrybucję. Chciałem się skupić na trzech markach, których jesteśmy dystrybutorem na polski rynek. Jest to marka Sonic Sports, angielski producent wędek karpiowych, nie tylko karpiowych, bo również produkuje spinningi. Jest też dział morski. W tym roku wprowadził też pierwszy w swojej kolekcji kołowrotek karpiowy. To jest tak naprawdę premiera kołowrotka. Taurnos osiem tysięcy. Sprzęt który ja mam okazję tutaj pierwszy raz używać. Próbowałem na niego łowić i moje wrażenia są naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. Jest to kołowrotek wyposażony w dziewięć łożysk, a posiada w komplecie zapasowe szpule, ma bardzo fajny, płynny hamulec, który, który skokowo daje się bardzo szybko nastawiać. Przy okazji mogę pokazać również kij, który jest prototypem. Ten kij jeszcze nie ma nazwy. Dlaczego o nim mówię? Dlatego, że wprowadzamy na sprze- do sprzedaży w następnym roku wędki dziesięciostopowe. Wędki, które, e, których przeznaczeniem jest łowienie z łodzi, łowienie w trudnych warunkach, między zaczepami, tam gdzie manewrowanie dłuższą wędką jest bardzo utrudnione. Ten model, tak jak wspomniałem, jest no, modelem bez nazwy, ale już wiem, że w następnym roku wyjdzie pod szyldem S K trzy X T R jako dziesięciostopowa wędka. Wszystkie modele, czyli będą modele dwa siedemdziesiąt pięć, trzy, trzy dwadzieścia pięć L B, będą z korkowymi rękojeściami. Z nowości, które też pokażemy na Rybomanii, będą wędki S K S-y, najbardziej popularne te wędki w granicach trzystu złotych o cenie detalicznej, które będą w tak zwanej limitowanej serii Black Edition. Będą całe czarne, będą prawdopodobnie idealnie pasować do tego kołowrotka. Drugą marką, którą chciałbym przedstawić, jest znana w większości karpiarzy angielska firma Solar. Solar Tackle. Właścicielem tej firmy jest Martin Luke, też słynny karpiarz, łowca jednych z największych ryb, jakie wpływają w Europie. Te produkty, tak jak wspomniałem, no nie trzeba nikomu dokładnie przedstawiać. Dla nas istotą jest to, że firma Solar wyprodukowała specjalny dla nas, według receptury Krzysztofa Harmuszko, produkt, którego jesteśmy dystrybutorem na Polskę i mamy wyłączność, jeśli chodzi o ten produkt. Jest to seria kulek Club Toffee. No, akurat ten produkt używałem tutaj na łowisku, gdzie jesteśmy. Nęciliśmy drobnymi kulkami. To jest, to jest produkt, który mm, nuta zapachowa to jest Squid Octopus, przełamany słodkim zapachem tofiego. Firma Solar zaprezentuje na targach Rybomania całą serię swoich produktów w nowej szacie graficznej, bardzo ładnych żółtych opakowaniach, które zupełnie zmieniają jak gdyby wizerunek te, tego produktu.
Będziemy mieli całą gamę tych produktów do pokazania na targach. Kolejną marką, która jest dla nas bardzo istotna, jeśli chodzi o, o, o dystrybucję, zajmuje poważne miejsce w naszym portfolio, jest firma Carp'R'Us. Carp'R'Us to angielski producent tak naprawdę zestawów końcowych, czyli wszelkiego rodzaju haków, pozycjonerów, plecionek, krętlików, wszystko, co jest potrzebne do skonstruowania chwytnego, łownego zestawu końcowego, ta firma ma w swojej ofercie. My na Rybomanii pokażemy pełną gamę tych produktów. Takim rodzynkiem będzie obecność właściciela tej firmy, Raya D. Smitha, który będzie oczywiście jak zwykle prezentował sam, jak wiąże zestawy. Jego prelekcje cieszą się bardzo dużym, dużą popularnością. Zapraszamy również na Rybomanii. Ray będzie u nas na stoisku, gdzie będzie prezentował wszystko, co będzie interesowało każdego, który tam się pojawi. Jeśli chodzi o stoisko na Rybomanii, no mamy dosyć dużą powierzchnię, na której pokażemy, tak jak wspomniałem, wszystkie marki, których jesteśmy dystrybutorem. Dodatkowo mm, przewidujemy również obecność sklepu detalicznego Bitebox, gdzie będzie można nabyć e, produkty, których jesteśmy dystrybutorem i nie tylko, bo Bitebox to szeroka oferta, praktycznie pełny zakres produktów, który, które służą do łowienia karpi. Zapraszamy bardzo serdecznie na nasze stoisko wszystkich właścicieli sklepów, gdyż naszym głównym celem jest działalność hurtowa. My e, powołaliśmy tę firmę po to, żeby dystrybuować te produkty poprzez sklepy detaliczne. Na targach pokażemy wszystkie nowości, pokażemy pełną ofertę. Będzie troszeczkę czasu, żeby uzgodnić warunki handlowe, porozmawiać o wszystkich sposobach naszej dystrybucji i tym wszystkim, co się wiąże ze współpracą. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na stoisko International Tackle oraz Bitebox podczas targów Rybomania dwa tysiące czternaście w Poznaniu.